Tu jest tego jedzenia. Za talerzyk w przeliczeniu na jednorazówki to pewnie jakieś dwa miesiące palenia. Dobra, wygrywa ten, kto wybierze najlepsze danie na literę P. Pomidor? Sałatki, ale to wciąż pomidor. No ale dobra, ja mam pudliszki. No to i tak wygrałaś. O matko, moja piosenka! Moja klamka nabita. Pa, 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 pa.
Tańczysz to już dzisiaj piętnasty raz.
Do tańca zapraszam. Ta, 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 ta.
A ty dokąd?
Na dwór.
Jest zakaz wychodzenia. Tak, widzimy tę jednorazówkę.
To mam palić tutaj?
Spróbuj tylko tu buchnąć, to już ani razu nie puścimy tego twojego trendu.
Dzieci, a gdzie wy się wybieracie?
Na zewnątrz.
Ale nie można wychodzić.
Ale nasza koleżanka zaraz zemdleje.
Ale taki był nakaz pani dyrektor. Dzieci muszą słuchać się dorosłych.
Ale to jest poważne, do niej trzeba wezwać karetkę. Ona ma padaczkę.
Nie. Problem jest tylko w waszej głowie. Nic jej nie będzie. Sama tworzę sobie problemy. Musicie zmienić myślenie, bo niestety nie wyjdziecie na zewnątrz. Jest zakaz, a to dyrektor zawsze ma rację.